Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, słuchajcie, bardzo, bardzo serdecznie. E, mm, witam jeszcze raz, słuchajcie, bo coś mi tu przerywa. E, kochani, przychodzę do Was dzisiaj e, z takim olejkiem, który się nazywa Blue Tansy, czyli wrotycz marokański. Jak wygląda wrotycz, to zapewne wiecie, bo u nas ten nasz polski wrotycz jest bardzo popularną rośliną. Ma te żółte, takie zbite kwiaty, natomiast olejek jest koloru niebieskiego, dlatego że podczas destylacji parowej uwydatnia się tam taki związek, który nazywa się kamazulen i on ma taki piękny, atramentowy kolor, taki kolor, bo kamazulen też jest na przykład wiarołpą. Nie pokażę Wam tego olejku, ponieważ mój olejek właśnie idzie do mnie w paczce. Teraz go będę odkrywać i opowiem Wam dlaczego. Słuchajcie, to jest bardzo silny olejek, olejek, który bierzemy tylko w postaci aromaterapii, czyli wdychania i na skórę, rozcieńczony z olejem bazowym. Tego olejku nie spożywamy wewnętrznie. I teraz ze względu na główne składniki kamazulen i sabinen jest on genialny dla skóry, na jakiegoś różnego rodzaju zranienia i różnego rodzaju jakieś niekorzystne rzeczy, które zadziewają się z naszą skórą. Dlatego też w bardzo cennych kremach był właśnie on też dodawany, no jest dodawany. Zatem jeżeli chcemy wygładzić sobie drobne zmarszczki mimiczne, jeżeli chcemy poprawić koloryt skóry, który jest zaburzony, mamy przebarwienia na przykład po, pozapalne, czyli przebarwienia potrądzikowe, czy przebarwienia z różnego rodzaju powodów, na przykład spożywania różnego rodzaju leków, to właśnie ten olejek będzie te przebarwienia koił i niwelował. Jest to olejek, który jest antybakteryjny i przeciwzapalny, przeciwgrzybiczy też, więc wszystkiego rodzaju jakieś niedogodności na skórze też będą tutaj niwelowane. Też jest olejkiem antyhistaminowym, więc przy jakichś tematach zmian skórnych, alergicznych też będzie bardzo tutaj nam pomocny. Jest też, kochani, olejkiem, który działa przeciwbólowo i wspiera nasze nerki i opuszczanie wody z naszego organizmu. Kiedy mamy zatrzymywanie wody, kiedy gdzieś tam puchniemy, to też ten olejek będzie bardzo pomocny w postaci tego, że na przykład będziemy sobie robić taki automasaż z miłością własnego ciała. Przypominam, nie bierzemy go tutaj doustnie. Wspiera wątrobę. Wątroba w medycynie chińskiej połączona jest z oczami i tu jest też taki wydźwięk takiego prawidłowego widzenia swojego życia, widzenia spraw do załatwienia i też takiego widzenia duchowego, czyli sięgania do własnej intuicji. To jest też wydźwięk właśnie tego olejku. No i wielkie, słuchajcie, działanie, jeśli chodzi o nasze emocje, bo on będzie wyciągał nas z lęków, uspokajał. Jest też tak zwanym olejkiem na zmartwiony umysł. Czyli kiedy się zamartwiamy, kiedy mamy jedną myśl po drugiej, to sięgamy i pracujemy z tym olejkiem. Też będzie nas pięknie podnosił na duchu i jest takim olejkiem czucia, zaufania do życia i takiego zakochania się w życiu. Nie wiem, czy słyszeliście o takim wyzwaniu, bo ja dopiero niedawno. trzydzieści dni, czy to jest Blue Tansy, duży palec u stopy, trzydzieści dni, czyli po kropelce olejku będzie się wsmarowywać, czy wsmarowuje się w spodnią część dużego palca u stopy, jednej i drugiej, ponieważ na mapie stopy właśnie duży palec odpowiada za mózg. I tutaj właśnie mamy się nauczyć tego, jaki wydźwięk ma ten olejek pod względem emocji też, czyli jest to olejek inspiracji i przeciw prokrastynacji. I co to dla nas znaczy? Kiedy, słuchajcie, dobrowolnie zwlekamy z realizacją zamierzonych działań, pomimo że wiemy, że pogarsza to naszą sytuację, ale dalej zwlekamy, to ten olejek będzie nas pobudzał do tej akcji, czyli jest inspiracja i akcja. I to jest głównie taki wydźwięk, który mnie skłonił, że ja ten olejek zamówiłam, ponieważ mam takie tematy w życiu, słuchajcie, że tak naprawdę zobaczyłam, że ja w nich utknęłam, dlatego że ja ich nie lubię i nie chciało mi się ich pozałatwiać. I tak się obudziłam jakby po fakcie i żałując, wow, czemu ja tego wcześniej jakby nie zrobiłam. I są takie tematy w naszych życiach, gdzie musimy coś pouporządkowywać i tak musimy to po prostu w którymś momencie zrobić, ale na początku mamy takie, a zwlekamy, a czujemy, czujemy się lepiej, usprawiedliwieni, czymś fajniejszym się zajmiemy i czujemy ulgę, a wręcz zadowolenie, że to nie teraz, jeszcze teraz tego nie musimy robić, ale później przychodzi też taka konfrontacja, że i tak trzeba to zrobić, jest taki ścisk w brzuchu i lęk, no po prostu wow i niekomfort, że to trzeba w końcu się z tym zmierzyć. I ja jestem na etapie właśnie jakichś takich porządkowania tutaj swoich takich prywatnych też mm, spraw, zabieram się za jakieś rzeczy, które tak od bardzo dawna, jakichś tam urzędowych tam odkładałam, nie porządkowałam i teraz będę robić to wyzwanie z tym właśnie olejkiem, aby się czuć tak jakby trochę zaopiekowana i mieć towarzysza w tej właśnie inspiracji i akcji. Także kto ma ochotę, kto dołącza, słuchajcie, do tego wyzwania, to będziemy w tym wszyscy razem. Zrobię jeszcze osobnego posta, może ktoś ma ochotę i potem podzielimy się po trzydziestu dniach doświadczeniami, czy to nam zadziałało, tak? Bo to jest też wielki olejek właśnie z takim wydźwiękiem Kiedy nie wiemy, w którym kierunku mamy też iść, to się tak porównuje. Dam Wam takiego live'ika takiej kobiety, która to pięknie opisywała, że to jest tak jakby łączenie takich kropeczek. Pamiętacie takie malowanki? Trzeba było połączyć kropeczkę pierwszą z drugą, z całością i wychodził obraz. Kiedy czasami nie widzimy, do jakiego my obrazu zmierzamy, gdzie nas tam życie kieruje, to właśnie ten olejek powoduje, że my zaczynamy widzieć te kropeczki. Najpierw tam pojedyncze, potem coraz więcej i widzimy cały obraz, czyli takiej naszej drogi życiowej, takiej drogi życiowej z serca dla nas właśnie z tym przy działaniu, jakby przy korzyściach stosowania tego olejku. No, to takie najważniejsze rzeczy, kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczonka. Pa, pa!